Obrazy Malczewskiego zaludniają chimery, satyry i fauny. Adam Heidel mówił wręcz o faunizmie Malczewskiego. Te fantastyczne istoty posiadają w jego sztuce szczególne znaczenie. Faun, należący jednocześnie do świata natury i kultury, stojący na pograniczu duchowości ludzkiej i natury zwierzęcej, wyraża jedność świata duchowego i materialnego. Ujęty w podobizny dwóch faunów portret Stanisława Bryniarskiego, krakowskiego malarza z pokolenia Matejki i Grottgera, jednego z ulubionych modeli Malczewskiego, to opowieść artysty o ludzkiej egzystencji i sztuce, w pewien sposób dotykająca także przyszłych losów samego autora. Motyw konika polnego pojawia się niejednokrotnie u Malczewskiego. Jest on interpretowany jako symbol nieśmiertelności. Przywołuje się tu mit o ukochanym bogini Eos, śmiertelniku Titonosie. Kiedy się zestarzał, Eos zamieniła go w tego owada. Oto więc rudowłosa panna Ajwas, ulubiona modelka artysty z tamtych lat, z wieńcem konkoli, kwiatów symbolizujących miłość, to Eos. Jednak, biorąc pod uwagę inne znaczenie konkoli, kwiatów trujących, można zobaczyć w pięknej pannie Ajwas Thanatosa, powoli uśmiercającego pięknego owada. Konika polnego możemy uznać zatem również za symbol artysty wrażliwego na piękno świata i sztukę, który przeżywa ten świat i wyraża swoje emocje za pomocą zmysłów. Jego umieranie to powolne wyłączanie zmysłów – wzroku, słuchu, czucia. Tętniący życiem świat staje się coraz mniej dostępny, oddala się od starzejącego się i odchodzącego człowieka. Pozostają tylko wspomnienia, senne marzenia i wizje. Zaciera się granica między tym, co fantastyczne, a tym, co realne. Stąd wyrwany z codzienności, ubrany w surdut Bryniarski jest umieszczony w baśniowym pejzażu. Towarzyszą mu dwa stare fauny, symbole związku miłości ze śmiercią, a zarazem uosobienie spełnionego, gotowego do odejścia artysty. Jak pisała Agnieszka Ławniczakowa, formę tryptyku Malczewski stosował do wyrażania treści dlań doniosłych o charakterze niemal sakralnym. Niewątpliwie Konik polny, wielokrotnie wystawiany i wzmiankowany w literaturze, należy do ważnych w oeuvre Malczewskiego dzieł. Tryptyk mocno też jest osadzony w twórczości Malczewskiego. Dzieł zawierających ten motyw znajdziemy kilka. Najbliższą analogią będzie powstały w tym samym czasie tryptyk Muzyka, gdzie znajdujemy zarówno przedstawienie Eos z konikiem polnym, a także Titonosem jako młodzieńcem oraz starcem trzymającym maleńki szkaplerz. Pewną ciekawostką jest fakt, że dwa inne przedstawienia faunów, namalowanych z tych samych modeli, niemniej w odwrotnym upozowaniu, pojawiły się jako niezależne obrazy na aukcjach Agry. Anna Tyczyńska wysunęła przypuszczenie, że mogą to być dwa skrzydła rozproszonego tryptyku. Nie można jednak wykluczyć, że pierwotnie były przeznaczone właśnie do konika polnego.